Większość projektów i kampanii społecznych ma na celu dokonanie zmian w otoczeniu oraz społeczeństwie. Tutaj również. Jednak rozwój ten ma polegać na powrocie do natury. Suchy Utopek. Motywem naszych działań było zapobieganie suszy oraz degradacji środowiska naturalnego. A to wszystko w języku śląskim. Co zrobiliśmy? Po pierwsze, realizacja filmu fabularnego.
A ja mam krzyknąć.
Tak.
To się kameruje. Daj pokój. Dyć to jŏ. Bōmbery jeżdżōm.
Tam leży.
Postawimy to. Chciałam zaś.
Po drugie, film dokumentalno-edukacyjny.
Stawy, ta woda była otoczką dla wielu gatunków e, roślin, które mieszkały wokół tych stawów.
Po trzecie, zaprojektowanie, wydruk i dystrybucja materiałów takich jak foldery edukacyjne i plakaty. To również w języku śląskim i dystrybuowane tam, gdzie występuje śląska mniejszość etniczna. Efekty kampanii Suchy Utopek to ponad trzy i pół tysiąca wyświetleń filmu fabularnego i ponad dwa tysiące wyświetleń filmu dokumentalno-edukacyjnego w zaledwie kilka tygodni. Ponadto setki materiałów drukowanych oraz wprowadzone w życie zmiany postępowania wśród mieszkańców i konkretne działania w swoim otoczeniu. I ty zapoznaj się z naszymi materiałami i chytej woda do utopka.
Stop.
Oh yeah.
Oh yeah!